Witajcie, witajcie. W dzisiejszym odcineczku dzisiaj zajmiemy się łukiem. E, łuk ksenonowy. Czy jest dobry? Szczerze powiedziawszy, jak na łuk jest bardzo dobrym łukiem. Dlaczego jest dobrym łukiem? Już Wam tłumaczę. Jest to tak naprawdę wersja niszczyciela w formie łuka, łuku zrobionego. Mm. Jest to jedyny łuk, który w tym momencie przebija się przez ścianki. Jest to jedyny łuk, który, że tak powiem, przebija się przez tarczowników. Druga sprawa taka, że w momencie, kiedy obecnie mamy zgliczowany ból, ponieważ ból jest trochę zgliczowany, nie działa przez sześć sekund, tylko działa po prostu dodatkowo do samego końca, do momentu wybicia danego mobka, tak? Jeszcze dodatkowo, jeżeli gramy sobie fara, która też jest po części przez to też zbugowana, dodatkowo yy, przeskakujące łuki na non-stopie też no, fajnie, że tak powiem, zawijają dodatkowe rzeczy. E, osoby, które nie mają niszczyciela, bo nie chcą wydawać fluxu, żeby sobie wyciągnąć, jest to taka spoko w sumie alternatywa. Mamy tutaj niszczyciela tak samo zrobionego. Patrzcie, jego N S jest czterdzieści pięć tysięcy, więc na statystykach on ma obrażeń sześćdziesiąt cztery tysiące i ten sam łuk ma sześćdziesiąt dziewięć tysięcy, więc jest bardzo, bardzo podobnie. E, Tutaj jest uderzenie większe, ale mam już zmieniłem sobie, żeby mieć większą szansę na kryta. Więc w momencie, kiedy dacie sobie obrońcę, ten obrońca tak samo sobie będzie świetnie w tym momencie sobie radził. Jedynym minusem tego łuku, jaki jest, to ja zwróciłem uwagę, to jest zasięg, ponieważ niszczyciel, wiadomo, ma dużo większy zasięg, ten ma dużo mniejszy zasięg, uderzenie tak samo jest mniejsze, no i to przeładowanie też jest mniejsze, ale drodzy Państwo, to jest łuk, który jest na amunicję energetyczną, e, ale też nie jest jakimś problemem, ponieważ o dziwo ten łuk z jego koszt, że tak powiem, jego strzał to jest jeden koszt amunicji energetycznej, więc też w sumie nie ma tragedii, a można się tak samo nim dobrze pobawić. Jedyny sposób, żeby wydropić ten łuk, no niestety jest to wydropienie go ze zwykłych lamek. Nie można go nigdzie zwerbować, nic w tym stylu. Nawet o dziwo w księdze kolekcji go nie ma. Hmm, znowu zapomnieli coś o czymś zrobić, więc generalnie e, gorąco go Wam polecam. Ja go zbudowałem sobie właśnie żywioł energetyczny, ponieważ żywioł się nie da zmienić. To jest łuk, który jest na energię i koniec, kropka. Można się bawić na kilka sposobów. Ja tam wolę mieć więcej obra-, znaczy mo-, więc większą szansę na kryta, więc ja zbudowałem pod dwa obrażenia krytyczne i dwa razy modyfikator. Można sobie zrezygnować z jednego modyfikatora i wrzucić mu tutaj dodat-, dodatkowe obrażenia, żeby był jeszcze mocniejszy, ale tak jak mówię, ja wolę mieć więcej, mody-, więcej, że tak powiem, szansy na kryta i wtedy automatycznie Będziemy mieli więcej obrażeń odkryta. Jakim buildem sobie, że tak powiem, gram na tej, do tego łuku? Wiadomo, jedyną, jedyną słuszną postacią no jest to Farah, no nie? No, o kamiennym sercu. Tworzy nam się przez to dodatkowe A O E. Do tej pory na łukach sobie grałem wymiatanie na całego. I przy wymiataniu na całego jak najbardziej możecie sobie pozwolić na wstawienie obrażeń i zlikwidować sobie ten modyfikator, ponieważ jak będziecie mieć aktywowane wymiatanie na całego, to automatycznie będziecie mieli więcej tego, tej szansy na kryta. Ja, że tak powiem, zostaję troszeczkę przy innym buildzie, przy napadzie nostalgii, gdyż tak samo będę i dwa modyfikatory sobie zostawiam specjalnie, ponieważ będę chciał tak samo wykorzystywać go przy obrońcach, więc teraz do buildu używam sobie napadu nostalgii. Mamy skórę jaszczura, to nasz, nasz pancerz ekstra, siła jaszczura, co sekundę dostajemy trzy procent aktualnego poziomu zdrowia. To się spoko nawet kombi, bo nie musimy mieć szansy, czyli ten co jeden strzał to akurat pod, podczas jego naciągania to automatycznie będziemy mieli te trzy procent ekstra. Survivalista nasza przeżywajka, pewny strzał, zwiększenie obrażenia snajperek o siedemdziesiąt pięć procent, no i zwiększamy sobie zwykłe obrażenia snajperek o siedemnaście procent. To jest taki build, którym ja sobie pogrywam i jest naprawdę bardzo przyjemnie. Teraz nie przedłużając, przejdziemy sobie na mapkę. Jeżeli Wam się podobają takie materiały, zawsze możecie mnie wesprzeć w sklepie. Kodzik to jest MOntercool. Potwierdzacie sobie, Was to nic nie kosztuje, mnie to się pomaga rozwijać. A teraz nie przedłużamy i wracamy do materiału. Dobra, jesteśmy na mapce i jak sami sobie zwrócicie uwagę, w jednym rządku, pyk, za jednym razem wszystkich zdjęliśmy. Tak jak właśnie mówiłem, to jest jedyny łuk, który w tym momencie przebija nam w rządku jak zwykły niszczyciel. Czy to będziemy bili przez ściankę, czy przez yy, jakąś skałę, czy cokolwiek, będzie nam to rozwalało. Jest to naprawdę bardzo, bardzo spoko w tym momencie, jeżeli chodzi o łuki. Następnie, tak jak tutaj, chciałem Wam pokazać właśnie na mgielnym. Obrażenia są na, na, tak naprawdę na sto czterdzieści bardzo przyzwoite. Zostawiam specjalnie mgielnego i teraz zobaczcie, dzięki właśnie zbugowanemu bólowi, mgielny, że tak powiem, jeżeli dostał raz trafiony, zostawiamy go i on, że tak powiem, padnie od tego bólu. Gruchotacz też, żaden problem. Wiadomo, będziemy strzelali, więcej obrażeń będziemy zadawali. Jeszcze przeleciał sobie przez mopka, zadał mu też jakieś obrażenia. Strzelamy sobie. Mówię, jeżeli chcemy szybko ubić gruchotacza, to wiadomo, że musimy się na nim skupić. W tarczę, specjalnie w dół, patrzcie, przebijamy się. Ból, wiadomo, główka najlepiej, bo w głowę ma bardzo fajny przelicznik. I teraz zostawiam końcóweczkę, pyk, wszystkie tiki i to jest tyle. Przy małych mopkach wiadomo, warto sobie, że tak powiem, strzelić, na tym się kończy. Obóz tak samo, nie ma najmniejszego problemu.
Strzelimy sobie w obóz. I teraz zobaczcie. Strzelę sobie w mgielnego i olewam go w tym momencie. Strzelam sobie w cokolwiek innego. pięć sekund dawno minęło, a ten mgielny dalej, że tak powiem, pada sobie sam z siebie. Kolejny mgielny to samo. Strzelam sobie do niego, patrzcie, mija pięć sekund. Dawno jest po pięciu sekundach. Pyk, strzela sam. Obozy, jak na farach, elegancko, bardzo, bardzo przyjemnie. Tutaj macie końcóweczkę mojego gameplayka. Akurat misję sobie wykonywałem. Strzelam sobie po prostu do mgielnych, zostawiam ich święty spokój. Jak na obrażenia z łuku naprawdę są świetne. Na, na obrońcy mają tak samo w tym momencie, z łuków sobie strzelają. W ogóle misja banalna. Bosik na trapie, no to wiadomo. Więc jak oceniam łuk? Łuk oceniam bardzo pozytywnie. O dziwo podoba mi się ten łuk. Jak nie przepadam naprawdę za łukami, to ten łuk jest naprawdę świetny. Pod tym względem, że no tak jak mówię, możecie stać sobie za ścianką, możecie za ścianką sobie też strzelać. Przy czym to wiadomo, to za ścianką to najlepiej się sprawdza, jak obrońca to sobie zrobi, bo nie zawsze my możemy trafić sobie za ściankę. Ale jak tam widzicie, misja bez żadnego problemu. Nie używam niszczycieli. Dwóch naraz, widzicie, dwóch naraz mgielnych zabiłem. Bez żadnego problemu, ból wykańcza. Więc jeżeli wam się trafi ze zwykłej lampki, czy z Ulex lampki, czy jakiejśkolwiek lampki, bo to wam się też może nawet na zwykłej misji trafić ze skrytki ten łuk. Więc ten łuk ja wam polecam. Jeżeli nawet nie chcecie, że tak powiem, grać tym łukiem, jest to spoko alternatywa w tym momencie dla snajpera. Dajecie mu do ręki, będzie robił dokładnie to samo. Jak dla mnie fajny łuk. Oznaczony raz, zostawiamy. Oznaczony raz, zostawiamy. I to już się samo będzie robiło. W ogóle się nie przejmuję tym mgielnym. Widzicie, sam padł sobie i koniec. Więc jak wam się podoba materiałek, zostawcie łapeczkę, subika na kanale. Ostatnio jest mało tych materiałów ze względu na to, że no, fizycznie nie ma co nagrywać. Tutaj akurat wam zostawię do końca całego gameplayka z całej misji. Sami się wypowiedzcie, co wy na ten temat sądzicie. Jak dla mnie łuk jest na plus. Jak nie lubię łuków, naprawdę ten mi się spodobał. A ja się z wami będę żegnał. Cześć, cześć, cześć.